Podzielone murem strony, po lewej stronie łazienka, po prawej stronie kuchenka. Mój dom murem podzielony, podzielony murem strony. Po lewej stronie łazienka, po prawej. Mój dom murem podzielony, podzielony murem strony. Po lewej stronie łazienka, po prawej stronie kuchenka. Moje ciało murem podzielone, 10 palców na lewą stronę, drugie 10 na prawą stronę.
Jakoś tak. Nic mi nie przychodziło do głowy, nasuwało mi się na myśl tylko i wyłącznie kino. Dlatego, że...
Objazdowe.
Tak, objazdowe, takie wiejskie, bo ja ze wsi jestem, więc takie miałam skojarzenia. I tak sobie myślałam, że tworzy się coś niezwykłego. Pomyślcie sobie, ile obrazów was wzruszyło do łez. Ile przepięknych scen zapadło wam w pamięć na zawsze. Ile niezwykłych słów i zdań pamiętacie do dzisiaj. Wychodziliście z kina wzruszeni, przerażeni, z niezwykłymi odczuciami. To samo jest tutaj. Tworzymy coś z niczego.
Powołałyśmy my, kobiety, kapitułę, odarłyśmy ją z amerykańskiego blichtru i nasza kapituła postanowiła przyznać bardzo niezwykłą nagrodę.
Nobla.
Nie Nobla. Nasza kapituła w związku z tym kinematograficznym porównaniem postanowiła przyznać panu Dariuszowi Emanowiczowi nagrodę, którą dostał w trzech kategoriach. Za reżyserię, za scenariusz i za rolę pierwszoplanową w filmie Emandar. Pan Dariusz Emanowicz dostaje Oscara! Teraz możesz podziękować mamie i tacie.
I wszystkim przyjaciołom.
To wszystko dla mnie?
Tak.
Jesteście niesamowici. Dzięki serdeczne.
Chcesz powiedzieć coś?
No,
Musisz.
słuchajcie, no co ja mogę powiedzieć, no?
Nawet do ciebie podobny.
Z tyłu. Dzięki wam wielkie, dzięki, dzięki. No cóż mogę powiedzieć? Sami oceniacie, sami widzicie, sami jesteście. Także ja jestem dla was, wy jesteście dla mnie. Dzięki z całego serca. Kończymy właśnie. Pa, pa.